Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Dziś prezentuję Skodę Octavię Scout trzeciej generacji z silnikiem 1.8 TSi po trzyletniej eksploatacji na gazie. Klient założył u nas instalację gazową w styczniu 2017 roku przy stanie licznika około 30 tysięcy kilometrów. Dziś ma 185 tysięcy na liczniku, czyli rocznie robił jakieś 50 tysięcy kilometrów na gazie. Wiecie, ile zaoszczędził? 37 tysięcy złotych. Dużo? Myślę, że tak. To jest więcej niż połowa wartości takiego nowego samochodu. Jeszcze 3 lata i instalacja gazowa zwróci mu całkowicie zakup tego samochodu. Czyli jeździ za darmo, bo na gazie. Gdyby jeździł na benzynie, nie zaoszczędziłby tych prawie 40 tysięcy złotych. Silnik 1.8 TSI CJSA o mocy 180 koni mechanicznych z instalacją gazową firmy Prins typu DLM, czyli bezpośredni wtrysk gazu do komory spalania, dzięki czemu samochód jeździ w 100% na gazie. Dlatego tak precyzyjnie możemy wyliczyć tą oszczędność, którą klient miał przez te 3 lata, ponieważ klient jeździł praktycznie cały czas na gazie. Auto, które spalałoby w okolicach 10 litrów benzyny, albo właściwie przez pierwsze 30 tysięcy kilometrów tyle spalało, to na gazie spalało około 12 litrów na 100 kilometrów. Czyli na każdych 100 kilometrach klient oszczędzał jakieś 25 zł, na każdym tysiącu zaoszczędził 250 zł, a na każdych 10 tysiącach kilometrów 2,5 tysiąca złotych, czyli na 50 tysiącach kilometrów rocznie zaoszczędzał 12,5 tysiąca złotych. Nie wierzycie? Sami przyjedźcie, zamontujcie do nas instalację gazową i się o tym przekonacie. Auto bardzo ładne, bardzo dobrze zachowane, mimo tych 170-185 tysięcy kilometrów, nadal jest w środku praktycznie jak nowe. Skoda używa bardzo dobrych materiałów i bardzo dobrze sobie z tym radzi. Tutaj mamy zamontowany przełącznik benzyna-gaz, na którym widzimy, że widzimy albo nie widzimy, bo on jest taki dziwny, że trudno uchwycić kamerą, co się na nim świeci. Więc świeci się na nim w tej chwili logo Prinsa, które oznacza, że silnik odpalił na gazie, a diody zielone dookoła, o, może pod tym kątem będzie widać ładnie, te trzy diody zielone dookoła pokazują nam stopień napełnienia zbiornika. Czyli mamy w tej chwili około 2/3 gazu w zbiorniku. W zbiorniku, który jest zamontowany w miejscu koła zapasowego, ma pojemność 72 litrów. Zaraz go Państwu pokażę. Skoda Octavia.
Zbiornik ma 72 litry, jest w miejscu koła zapasowego i jest wyposażony wewnątrz w elektryczną pompę gazu, która tłoczy ten gaz do silnika pod ciśnieniem około kilkunastu barów, w zależności od tego, jakie jest ciśnienie wewnątrz zbiornika, a później pod maską jest już sprężany ten gaz poprzez pompę wysokociśnieniową, która jest mechaniczna i napędzana paskiem, wałkiem rozrządu. Znajduje się o tutaj. Mniej więcej widać tam nasze drobne przeróbki, których dokonaliśmy 3 lata temu w momencie montażu instalacji gazowych i gazowej. I ten zbiornik mieści jakieś 60 litrów gazu, na których możemy zrobić około 500 km, ponieważ auto pali średnio jakieś 12 litrów gazu. Po przejechaniu tych 500 km możemy podjechać na stację tankowania gazu i zatankować sobie tego taniego i ekologicznego paliwa za pośrednictwem wlewu gazu, który dokręcamy do tej oto guziczki, która znajduje się pod klapką wlewu benzyny. I każde takie tankowanie to jest oszczędność jakichś 125 zł po przejechaniu 500 km. Wszystkich tych, którzy chcieliby również tankować za 2 zł i oszczędzać, zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy chcą taką Skodę sobie kupić, zapraszam na portale internetowe, które handlują Skodami i innymi samochodami używanymi, a wszystkich tych, których chcieliby kupić i chcieliby, żeby ich było stać na taką Skodę, zachęcam do jazdy na gazie, ponieważ jest to najtańsza i najczystsza dla naszej planety forma zasilania samochodów. I dzięki temu możemy nie dość, że oszczędzić pieniądze, to możemy jeszcze oszczędzić naszej planecie niepotrzebnych substancji, które emitujemy z diesli bądź samochodów benzynowych. A wszystkich tych, którym się spodobał ten filmik albo interesują się naszą branżą, naszą firmą, zachęcam do kliknięcia dzwoneczka na naszym kanale YouTube'owym, na którym prezentujemy podobne realizacje samochodów z instalacjami gazowymi albo po montażu instalacji gazowej, jak również inne ciekawostki z dziedziny alternatywnych źródeł zasilania pojazdów. Hej na gazie!